Witajcie, z tej strony Nirs trzy pięć osiem, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Rome dwa Total War.
How may I serve Pontus?
W tym odcinku już najprawdopodobniej rozpoczniemy wojnę ze Spartą. Co oczywiście będzie według mnie trudne jak jasna cholera, ale nieważne.
Ready for battle.
Jak sytuacja w Atenach? Nawet, nawet. Um, co ja chciałem zrobić? A, tak, koniec tu, ale to za chwilę. Um, co tutaj ma właśnie Ikonium? Ikonium ma sześć, osiem, czternaście oddziałów plus trzynaście, czyli dwadzieścia siedem. Ateny ile tutaj przysłały? dwieście siedemdziesiąt, czternaście, siedemnaście, siedemnaście oddziałów, trochę mało. Nie zdobyliby tego. Najprawdopodobniej, gdyby chcieli. Ale zawsze można próbować. Yy, musimy przysłać po prostu tutaj przynajmniej z jedną armię, żeby to zrobić.
By sea or by mountain, sire.
Ale czemu nie? Ja może wyślę sobie czempiona na wybrzeże. Właśnie tutaj jednego.
Going aboard, my lord. I do not sleep. I am your champion, my lord.
Mhm, ty dopiero tutaj jesteś, no okej. A drugiego wyślę do Aleksandrii.
Embarking, sir.
Do you wish of me?
A, tak, zapomniałem rozdać tem e, punktów awansu.
We fight for you, my lord.
Co by im dać? To czy... Plus sześć do werbunku najemników, oddziałów, które walczą z barbarzyńcami.
How dare they stand before me?
A mi się tego nie chce czytać. W Medievalu to było najlepiej, samo nam wybierało, co jest najlepsze i było fajnie. Rozjemcy. O, to może być dobre i to jednak sobie wybiorę. I tutaj jakaś umiejętność nowa. Wódz. Wódz poproszę, wodza chcę, wodza chcę. E, Nawissus, jak, no tutaj jest do dupy sytuacja w Tracji, nie cieszą się jak jasna cholera. E, za dwie tury się zbuduje to, uświęcona ziemia, za dwie Gaj Nimf, bardzo dobrze. W takim razie, no cóż, koniec tury, moimi szpiegami się nigdzie nie ruszam. Wy...
Ready for, ready for further orders.
No jest na dwanaście.
We fight for...
Dobra, wy na razie zostańcie.
Set up the watch.
E, I tak, poproszę jakiegoś generała tutaj właśnie w mm, Pulpedewa, nawet nie wiem, na, nadal nie wiem jak to wymawiać. E, jakiegoś darmowego bym poprosił, tak, dokładnie, darmowy, nawet dobry jest, uuu. A to jest chyba ten, który miałem. E, synowie Amazonek. Kon...
Ready for battle. I want hourly patrols.
E, wracaj do miasta.
No i widzicie, właśnie na przykład przywrócenie tradycji jest dobre, dlatego że nawet jeśli stracicie jedną armię, która była dość dobrze doświadczona, która miała naprawdę dużo, dużo boostów, to my, wy możecie przywrócić jej tradycję.
I am a soul.
W bardzo prosty sposób. Okej. Okay. W Atenach się wszyscy cieszą, w takim razie koniec tury. Rzym wysyła gdzieś tą swoją maciupęcią armię, nie wiem gdzie. Oj, proszę, i czy proszę podbijcie to, niech oni to zdobędą, niech oni to zdobędą. Jak oni to zdobędą, to ja wyruszam w takim razie armią z Pelli, to podbijam. Chociaż to może być dla mnie zagrożenie właśnie. To jednak ja bym już zaczął werbunek, powiem wam. Na wszelki wypadek, żeby tego nie zrypać. Bo taka możli- bo możliwość zrypania tego zawsze istnieje. Więc w Ancyrze jest rozpoczęty werbunek nowej armii. No może trochę szybciej. Bo oni to zdobędą w jedną turę. Chyba że tą armię ruszają na side. A gdyby zdobyli side, to byłoby dziwne. Bo domyślam się, że w tych miastach mają Seleucydzi nawet po kilka armii. Szczególnie właśnie w tym mieście, w Tuszpa, czy jakoś tak. E, mają masę wojska. Przynajmniej kiedy tam ostatnio patrzyłem. A dawno tam nie patrzyłem, powiem wam. Właśnie na moje południowe granice. No, może trochę szybciej. Tak, dziękuję. Sabotaż, Pella, kto? Kto śmiał? Nadwyżka populacji gdzie? W Armenii! Proszę, proszę, wreszcie. W takim razie proszę o rozbudowę i chcę podziemny akwedukt. Chociaż nie, nie chcę podziemnego akweduktu, chcę uświęconą ziemię. Eee... O, proszę. Nie, to Tarsus, przepraszam, nie Tuszchpa. Tuszchpa jest gdzie indziej. A Tuszchpa jest tutaj, <laughs> właśnie, tutaj jest Tuszchpa, tutaj jest Tarsus. I w Tartusie, w Tartusie się nie cieszą i nawet mogliby to podbi- mogliby podbić. Side to nie wiem, jak to jest w side'zie. Mają siedemnaście, no nie, nie, nie zdobyliby tego. Ale że tą armią mi się wywalili tutaj, to ja bym jednak wolał w coś zwerbować. Szczerze wolałbym. E, w Ancyrze na przykład, bo w Ancyrze no to mi tylko na to pozwala. Stwórz armię. Dobra, zapłacę trochę. Brańcy Mitedesa, czy jakoś tak.
How may I serve Porthos.
Um... I ty idź, mój drogi przyjacielu, tutaj, tutaj tuż pod granicę.
To the pillars of Heracles, if you wish.
Aaaa! Musi być to jebane wtargnięcie.
In Apollo's footsteps.
Werbunek. Mm, I tak. E, wpierw poproszę cię, drogi przyjacielu, o zwerbowanie tutaj przede wszystkim oddziałów tych i tych.
Our Lord needs good fighters.
Musiałbym wyjść do Nikomedii, właśnie po drodze do Nikomedii, co sobie zwerbuję tutaj pod granicą. Mogą przejść? Mogą przejść. A cholera! Trzeba było tej armii nie likwidować. Boże, głupi błąd. Tragiczny, jednym słowem.
By sea or by mountain, sire.
Chociaż mógłbym to zrobić w bardzo łatwy sposób, a dokładnie ile mam garnizonów Pelli?
We fight for you, my lord.
No nawet, nawet. W takim razie armię, armię stąd pójdę do Pergamonu.
By sea or by mountain, sire. At ease. Get to it, man.
Zdążę dojść. Właśnie zapomniałem o armii zabezpieczającej moje granice.
How may I serve Porthos?
I zrobiłem tragiczny błąd taktyczny. Za jedną tutaj mi się opłacuje w końcu technologia. Bardzo dobrze. Jestem z tego bardzo zadowolony. Mhm. I się tak zastanawiam, co by dalej pójść. Najprawdopodobniej już pójdę w to. E, w tą stronę. Zbuduję to i to. To już no, będzie mi pozwalało też zbudować najlepszy poziom e, miast, jakie mogę budować. Jeśli to jest planowanie miast, dokładnie. Sama nazwa odpowiada za siebie. E, I tak.
How may I serve?
Tu się jeszcze szkolicie, tu też się jeszcze szkolicie.
Ready for orders.
W takim razie koniec tury. jedenaście tysięcy dochodu. Aż miło to widzieć. A, naprawdę, aż miło to widzieć. Tego też czempiona wysyłam daleko, daleko na południe. Rzym się zawraca. Nawet wysłał więcej jednostek, nie widziałem wcześniej, żeby wysyłał. Okej. No i jednak się tą armią wycofał, bardzo dobrze. W takim razie ja tą armią wrócę do Pelli. Ale gdzie ten komputer schował swoją jedną armię? Hmm. Trzeba będzie przeszukać lasy. Też ja sądzę, że Laisję zdobędę też bez niepotrzebnego oblężenia. W końcu ja bym też się chciał właśnie zdobyć bez niepotrzebnego oblężenia i żeby ja tego nie prowadził, dlatego że oni mają już balisty.
A to jest dla mnie wielkie utrudnienie. Poza tym też bym chciał sobie szybko zdobyć Spartę. A mógłbym to teraz zrobić. Bo tutaj wysłali flotę. Chociaż nie, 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 nie. Broń, brońcie Panie Boże.
A token, perhaps a modest gift of coin, would have my people see you in a new light.
No was chyba pojebało. No, przepraszam, że przeklinam, ale... No... Mm, ich żądania. siedem tysięcy będę wam płacił za jebany pakt o nieagresji. No chyba was poje- posrało już naprawdę.
Gods
Nie! A przepraszam, nie! Nie rozumiem myśli komputera w tej grze, naprawdę czasami nie rozumiem. Umowa handlowa. Czemu? E! Na co? Czemu nie mam umowy handlowej? Knossos Macedonią. E, e, e. Czy... Czy oni byli tacy głupi? Nie, nie zaatakowali ich. Okej. Eee, to w takim razie w co by teraz tutaj pójść? Jednak ja bym poprosił to. Nie, nie chcę tego. Chcę to, a później chcę to. No, cholera jasna. Dobra. Mm-hmm. E, Im się zżynają jednostki, nawet powinny szybko się zżynać. Tutaj wysłali tą jedną armię.
We fight for you, my lord.
Czy mieliby ze mną jakieś szanse? No mieliby raczej. Ile tutaj? Minus dwanaście do żywności, o Boże. Minus dziesięć tu, ale mógłbym to zrobić, ale aż tak na, głupi nie jest. No chociaż no, to nie, nie musi być koniecznie głupota. Okej, czyli ta armia z balistami jest tam. E, Okej. Nie, ja wolę jeszcze poczekać.
Ready for orders.
E, wami się wrócę do Pelli.
You call this a garrison?
Jednak wolę mieć tam garnizon.
How may I serve Pontus?
Tutaj niech się dalej werbują. Ile zostało tur do zbudowania? Dwie tury, Jezus Maria.
We fight for you, my lord.
A nie mogę zwerbować tutaj strzelców? Nie, nie mogę oczywiście, gra mi tego zabrania. W takim razie trzeba będzie przejść tutaj. Później z powrotem tutaj. I no, na to wychodzi, że to będzie koniec. A Meselia... Betynia et Pontus. Tak, królewskie koszary chcę. Co oni tego nie wiedzą? O Boże, o Boże, co się tutaj nagle pojawiło w Tarsusie, Jezu Chryste.
Eee, raz, dwa, trzy, cztery armie. Nieważne. O Boże, Seleucydzi to potęga, z którą nie warto zadzierać. Naprawdę, to nie warto zadzierać, bo źle się skończy. No chociaż ja z nią zadrę i pokonam ich. Tutaj mają jedną armię. Mm, nie, ja nie chcę im likwidować ładu publicznego. E, chociaż tutaj, tutaj bym chciał jednak rozbudować. Zbiornik na wodę, święty gaj, lepsze zboże, lepszy ga-, gaj nimf. Okej. Bardzo dobrze. Mhm.
Ready for battle.
Wy spokojnie doczekacie się bi-, bitwy z nimi, ja jednak bym chciał poczekać, bo nie chciałbym, żeby oni się zjednoczyli przeciwko mnie, bo nie miałbym zbyt dużych szans, mimo że nawet garnizon mam spory. A co mi to pozwala już właśnie, jaki garnizon? Mhm. Więcej motłochu i więcej rekrutów z pikami. No, to na razie nie dziękuję. Tutaj mają jedną balistę, a jedno, nawet jedna balista to jest olbrzymie zagrożenie. Tutaj umierają. Mhm. I tak, w Apollonii, w Apollonii. No w Apollonii jest na razie spokój.
My lord.
Chciałbym, powiem wam, no czekajcie, zapiszę i chciałbym... Nie chcę konsoli do kodów. Nawet nie znam kodów, jakie są do Roma, szczerze. Do Medievala znam, ale do Roma nie, nigdy mnie to nie interesowało.
At your command. Like Poseidon's storm.
A oczywiście oni będą chcieli uciec.
Steady as we go.
A i tak nie zdążą.
Wipe them out!
Zatopię ich bez problemu. No, tak zatopieni. I Macedonia przestaje istnieć! Tak! Dokładnie, frakcja pokonana.
Your orders, my lord.
Ameno. Dojmę.
Easy into port.
Wy wracajcie do portu w Atenach. Jestem z was dumny.
Ready for orders.
Ulubieńcy założyciele. Tak naprawdę ja mam ze so od początku gry Lykoj był moją, z tego co pamiętam, pierwszą armią.
My lord.
A gdzie jest Lykoj? Lykoj jest tutaj.
We fight for you, my lord.
To jest moja pierwsza armia. Dokładnie, to jest moja pierwsza armia. Która była. Mm.
Fleet reporting, my lord.
Później byli ci, byli ci.
Ready for battle. Ready for orders. At your command.
I ci też byli. Mędrcy Synopy i właśnie chyba e, Mędrcy Synopy byli i strażnicy, nie, nie, nie strażnicy, Mędrcy Synopy i Mędrcy Synopy i ulubieńcy założyciele to były moje dwie późniejsze armie.
Ready for battle. How may I serve Pontus? Ready for orders.
Nie pamiętam już dokładnie które, bo to było, o, o, kiedy to było? To było dawno.
E, Navissos. No, tutaj już się polepsza, bardzo dobrze. Ale tak, miasta bym chciał sobie rozwinąć w tych rejonach. Plus osiemdziesiąt do wina. Minus cztery do ładu publicznego. Ale tutaj się cieszycie nawet. A tu aż minus dziesięć. Hmm. Ciężkie wybory na mnie czekają. Tu chcę zbudować to. Tutaj mógłbym właśnie to też zbudować. Ile to jest? Minus piętnaście, ile to do minus dziesięć to odpada na razie. Tu minus dwanaście, więc też na razie odpada. Gdzie się najbardziej cieszą, tak z ciekawości? W Armenii. W Armenii średnio. Tutaj patrzyłem, tutaj już się buduje co innego. Tutaj też się już średnio cieszą. Eee, no okej. Nawet, nawet. Niech będzie. To w takim razie, no cóż, koniec tury. Nie wiem, czy w tym odcinku e, rozpocznę wojnę ze Spartą. Może, nie obiecuję tego. Ale najgorszym właśnie teraz, tu, po tym, po zajęciu e, Grecji nie będzie problemu, będzie, nie będzie problemu ze Spartą właśnie teraz, tylko będzie później problem z miastami e, jak, takimi jak Rodos albo Knossos, z tym dopiero będzie problem. Chociaż oni tam mają masę żołnierzy na podstawowym poziomie, więc to częściowo nie jest dla mnie żadne zagrożenie. W Cyrenie nic nie siedzi. Trzeba będzie teraz pójść na zachód do tego drugiego miasta, które leży na, na wschodzie, nie zachodzie. Jezu, co ja gadam? Przepraszam was, naprawdę, przepraszam was. No, może trochę szybciej go, byłbym wdzięczny. Nienawidzę tury w Total War'ach, no ale cóż. To jest częściowo potrzebne właśnie pokażu komputera.
You are honorable, worthy and strong, and only fools would not wish to be friends. Ye have the eye.
Okej, dobra. Przyjmę. Co, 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 co? O nie! Nie ma mowy. Nie zajmą mi Sparty. Nie zajmą mi tego miasta. Wkurwię się, jak to zrobią. Albo nie, lepiej zrobię tak. Pozwolę, żeby Sparta to sobie odbiła. Hmm, to ja już nawet wiem, po co był im ten sojusz. A jeśli wylądują tutaj na tych brzegach, to oznacza, że oni będą chcieli tę wojnę ze Spartą. Proste. Logical. Jakie to naszego innego nie jest niezadowolona ludność. Gdzie, gdzie, gdzie? Azja. No się, zawsze są to niezadowoleni, chciałbym zauważyć. Eee,
It is an honor to serve you. Making for port.
Wy się wracacie do miasta.
At your Command.
I znowu trzydzieści siedem do zadowolenia! Dobra, chcę to i chcę to. Mm, I chcę... Nie, tego na razie nie chcę. Ale chciałbym tak...
My lord.
E... Ogółem mógłbym już ich pokonać. Tylko że tutaj jest jedna flota, która by mogła mi zdobyć Ateny.
How may I serve?
Więc ja bym na razie tutaj poczekał i tak, zapiszę grę. Um, tak, wiem, że jest przed naszą erą. Wojna Spartą. Zapisz. I mógłbym spróbować teraz właśnie podbić te miasta.
We fight for you, my lord. Advance! Waiting for more orders.
We fight for you, my lord. By laying siege to the settlement.
To miasto padnie bez problemu. I pozbyłem się też miasta, które zaopatrywało ich w balisty. Z czego moja osoba się bardzo cieszy.
Ready for battle.
I tak. Mm, e, okupacja.
Ready for orders.
Wy, drodzy, wy, ty drogi przyjacielu, ruszasz tutaj.
We take this settlement for you, my lord.
I okej. Okay. E, po pierwsze, e, chciałbym przebudować to na Święty Gaj. Ile to daje? Mogę tutaj wybudować jakieś lepsze maszyny oblężnicze w takim razie?
At your command.
Nie, nie mogę. Mogę tylko balisty, no ale zostawię sobie to na razie. Nie będę tego przebudowywał.
By sea or by mountains, finding shelter.
I tak. E, wy teraz pójdziecie do mm, Aten, a ta armia ruszy na Spartę.
We fight for you, my lord.
Na szczęście Knossos nie zdąży zdobyć i... Uuu, gdzie oni się podzieli? Tak z ciekawości. Bo zostawili to swoje malutkie miasteczko. Eee, w ogóle czemu oni są tacy potężni? Co oni mają? Nie mają na co pieniędzy wydawać? Tylko to im żłupie kasę. Mogliby się nieźle rozbudować, ale tego nie zrobimy. Dobra, w końcu też przynajmniej mam jakieś połączenie między mm, właśnie Atenami, Larysją, mam jakieś połączenie między moimi obszarami i Atenami, prócz drogi morskiej. Yy, I okej. Dobra, no jak na razie to idzie bardzo dobrze.
Ready for orders.
No i w takim razie koniec tury. Łyk świeżej wody.
I mnie ciekawi, czy to Knossos będzie chciało jednak wylądować właśnie na brzegach yy, Sparty, czy nie. O, ich szpieg mnie zaatakował. Ciekawe, kto wygra. Oczywiście pewnie yy, szpieg naszego wroga. Ło w dupę! Ło w dupę! O Jezu Chryste, coś się dzieje, coś się tam dzieje. Dobrze, że rozpocząłem przynajmniej tam werbunek tamtej armii. Ale częściowo go przerwałem. <laughs> Czyli trzeba będzie jednak szybko wrócić do Pergamonu, żeby oni się nie mogli rozwinąć porządnie na mojej ziemię. I najprawdopodobniej, że na razie nie mam żadnych wrogów, zrobię to e, wojskiem z Pelli.
A token, perhaps a modest gift of coin. Your words carry a weight of...
Ale wy głupi jesteście naprawdę. Co? Oni mnie mają za jakiegoś idiotę? Bo ja nie rozumiem. Czy oni są naprawdę tak durni, że ja będę im płacił siedem tysięcy za e, jakiś głupi sojusz? E, nie macie do mnie zdobyć Sparty! Ona jest moja! Kurwy nędzy. E, ja chcę ją zdobyć, oni nie mogą tego zrobić. Nie mogą! I tak ich zniszczę, wiem, ale... Chciałbym trochę się rozwinąć, szczerze. Chociaż ja jestem bardzo rozwinięty. Mm. Zaprzecz pogłoskom. Cyncus, ukończoną budowę, zmartwiona ludność, gdzie, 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 gdzie. Tracja, jak zwykle. Dobra.
At your command, none will escape.
Na Apollonie.
Laying siege to the settlement.
Automat. Obronna postawa. I Apolonia jest moja.
We fight for you, my lord.
Mhm. Okej. W takim razie to ja tutaj poproszę obóz harcowników. To jednak bym chciał przebudować na co innego.
At your service.
E, mojego szpiega poproszę tym razem w to miejsce.
Ready for orders.
I czy ja mogę zdobyć? Nie, nie mogę. I to jest właśnie wkurwiające w Medievalu, że jak na przykład nasz sojusznik toczy, toczy bitwę, po prostu oblega, to my nie możemy tego zrobić.
That is impossible. We fight for you, my lord.
Okej, tutaj sobie e, zrobię awans dla tych żołnierzy. Tym lepiej. Będą bardziej zawzięci, będą lepiej uzbrojeni po prostu.
Ready for orders.
Po prostu. No co jest? No wiem, zaraz się wkurwię.
By sea or by mountain, sire.
To jest właśnie takie gówno, tylko się odcinek marnuje.
Aha, i czy mogę tutaj wydać edykt? Nie, nie mogę tutaj wydać edyktu, a szkoda.
We fight for you, my lord.
W takim razie wy idziecie do Pergamonu, a wy...
I want hourly patrols.
Czy się w końcu zbudowało? Tak! Wreszcie! Najlepsze koszary w grze!
How may I serve Pontus?
Da, werbunek. O, jest! Pontyjska jazda królewska! <laughs> Wreszcie!
Come join our rank.
Najlepsi pikinierzy, najlepsza jazda! W końcu. Mm, cysterna. Dziwnie to brzmi, ale nieważne. Też poproszę cysternę, ale to najłatwiej to jest tak, Tracja. Mm, nie mogę jeszcze. Nie mogę. Już już się na pewno buduje. Tu też się buduje. Tu mogę rozbudować Bosporus. Czemu to mi anuluje żywność? To jest głupie według mnie. Przecież to powinno dawać żywność, w końcu to jest na wodę. Armenia... O, właśnie tutaj coś muszę rozbudować. Hellas. Zresztą nie, do Armenii jednak ja bym sobie wrócił i im zbudował świątynię Posejdona. Hellas i... No okej. A, wredne sukinsyny. Eee... Ze strony Rzymian mam nadzieję, że mi nic nie zagraża. Mam z nimi dobre stosunki. Nie, na razie się nie chcą na mnie rzucać, całe szczęście. W takim razie, w takim razie. E, ja poproszę jedną armię, żeby poszła tutaj.
Finding shelter.
Bo się będę w końcu szykował też, żeby e, zdobyć to miasto. No po prostu Knossos, tą frakcję pokonać.
We fight for you, my lord.
Wy popłyniecie tutaj. I gdzieś tutaj.
Going aboard.
To wysyłają, nawet nie wiem gdzie, nie wiem, czy będą chcieli zdobyć e, e, Ikonium. Jeśli oni rozpoczną e, wojnę z Sardesem, to ja oczywiście złamię z nimi sojusz obronny, bo mi bardziej zależy na Seleucydach niż na nich.
For the Senate's part.
To chyba każdy powinien się domyślać. Okej. Czy jeszcze gdzieś są jakieś niepokoje, panowie?
I am your champion, my lord. How may I serve Pontus?
Wy sobie płyńcie.
Do you wish of me?
Ciebie, koleżanko, poproszę mm, gdzieś właśnie tutaj do Rodos. Byłoby miło, gdybyś popłynęła.
Ready for battle.
Wy stoicie, stoicie.
By sea, We fight for you, my lord. We fight for you, my lord.
My lord.
Okej, dobra. Wszystko jest ok, no to w takim razie ja już tutaj zakończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Łapkujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Cześć!